Misel Zadravec to nowa marka produktów i akcesoriów na polskim rynku. W ofercie tego słoweńskiego producenta, notabene jednego z najbardziej znanych karpiarzy w Słowenii, znajdziecie wszystkie produkty potrzebne do skutecznego łowienia karpi. Właśnie skuteczność produktów Misela stawia je bardzo wysoko na sklepowej półce. Tę skuteczność potwierdzają członkowie teamu Misel Zadravec, jak również karpiarze, którzy na co dzień używają tych produktów. W Polsce już tej zimy pozwoliły na złowienie wielu pięknych okazów w trakcie wielu zasiadek nad Zalewem Rybnickim. Dziś chcę Wam przedstawić tę bogatą ofertę, która dostępna jest w Polsce za pośrednictwem firmy Daxon, czyli u wyłącznego dystrybutora na Polskę. Oferta kulek zanętowych została podzielona na kilka segmentów. Zacznijmy od Squid Demon, czyli od kulek o bardzo wysokiej zawartości składników naturalnych i odżywczych, a ich bazą jest mączka ze squida, wyprodukowane przy użyciu świeżych jaj, dlatego są bardzo uwielbiane przez karpie. Kolejną serią, o której chcę powiedzieć, to Carp Fantasy. To kulki, a ich charakterystyczną cechą jest bardzo zróżnicowany skład. Do ich produkcji wykorzystano aż dwanaście różnych mączek. Świetnie mogą sprawdzić się podczas letnich pór roku, jak również mogą okazać się bardzo skuteczne podczas łowienia amurów. Carp Dream to następna seria wyróżniająca się naturalnością, a jej głównym atutem jest pikantny smak, obok którego żaden karp nie przepłynie obojętnie. Seria Monster Carp to kulki, których głównym zadaniem jest wzbudzenie uczucia głodu, aby karpie wracały po więcej.
Misel Zadravec stworzył także serię do stosowania zimą. To seria kulek Winter Competition. Jak nazwa wskazuje, stworzona do łowienia w zimnej wodzie. Ich dodatkowym składnikiem jest alkohol, który przyspiesza pracę w lodowatej wodzie. Ofertę Misel uzupełniają kulki, których wartość nie przekracza dwudziestu złotych za kilogram. Są to jednak nadal kulki wysokojakościowe, jednak przeznaczone do długoterminowego nęcenia. Ciekawostką są także zalewy C S L, czyli przecier z kukurydzy, który w ofercie Misel dostępny jest w kilku smakach i aromatach. Jak już wcześniej wspomniałem, w ofercie Misel Zadravec znajdują się wszystkie produkty z kuchni karpiowej, takiej jak kulki zanętowe, dumbbellsy, pop-upy, pop-up fluo, pelety zanętowe i hakowe, a także dipy w postaci płynnej i w proszku. Ofertę dopełniają akcesoria i elementy do budowy zestawów końcowych, które, tak jak smakołyki, są na wysokim poziomie. Misel Zadravec to przykład tych produktów, które przy bardzo wysokiej jakości i bardzo dużej, e, ogromnej e, ofercie smakowo-zapachowej nie nadwyrężają naszych domowych budżetów.